Uwolnij Olsztyn od pijanych za kółkiem. Reaguj.
Nie jeżdżę po alkoholu. Tak mówi prawie każdy. Jak nasze przekonania zmieniają się pod naciskiem grupy znajomych, rodziny, o tym socjolog Magdalena Sternicka-Kowalska.
Czy alkohol w polskiej kulturze ma się dobrze?
Na pewno Polacy lubią pić, aczkolwiek różnie bywa z ich kulturą picia, a także świadomością konsekwencji spożywania alkoholu.
Czy w polskiej mentalności jest zakorzenione takie przekonanie, że dobrze jest, jeśli robię coś na przekór, że łamię zasady, przepisy?
To znaczy, może nie rozpatrywałabym tego w kategoriach narodowościowych, tak, że dotyczy to Polaków, ale myślę, że tego typu zachowanie przede wszystkim jest właściwe ludziom młodym, tak, którzy jakby z natury rzeczy próbują kwestionować zaistniały porządek społeczny. Także tu przede wszystkim ludzie młodzi byliby kategorią taką podatną właśnie na działania niekonformistyczne, niezgodne z prawem.
Jak zmienia nas grupa, otoczenie?
Na pewno um, mamy w grupach społecznych podziały różnego rodzaju, tak? Mamy liderów, jakichś przywódców, e, którzy wpływają na innych, dominują w grupie, no i mamy e, osoby słabsze, mniej asertywne, które są podatne na, e, na czyjeś opinie. E, poza tym w grupie mamy do czynienia z mechanizmami solidarności grupowej, tak? Jeśli wszyscy decydują się na coś, no to dlaczego nie ja? Wreszcie, no chyba najważniejsza rzecz to jest lęk przed wykluczeniem z grupy, przed ośmieszeniem, tak? Każdy z nas ma naturalną potrzebę przynależności do jakiejś grupy, czy potrzebę akceptacji. No w związku z czym jakby zachowanie się wbrew woli grupy, woli większości naraża nas na no, nieprzyjemne konsekwencje.
Czy w grupie tracimy swoją indywidualność, czy przestajemy być osobą o odrębnej tożsamości?
Oj, to jest ciężkie pytanie bardzo. W grupie siła to na pewno, tylko że może to być rozumiane i negatywnie, ale i pozytywnie. Na pewno w grupie jest siła. Im więcej osób chce czy propaguje pewne idee, tym lepiej. No gorzej właśnie, jeśli te idee są same w sobie jakieś błędne czy, czy negatywne. No i myślę, że tu jednak trzeba pracować nad swoją Nad swoją stanowczością, taką asertywnością. Tego można się nauczyć i no, bronić swoich poglądów, swoich opinii.
Jak można wytłumaczyć sytuację, w której osobie zażywającej silne leki nie pozwalamy prowadzić pojazdu, a osobie, która jest po kilku głębszych, wręcz pomagamy wsiąść do auta?
To wynika z jakiejś takiej beztroski, może w podejściu właśnie do konsekwencji spożywania alkoholu. No i tu też no myślę, że to jest sprawa indywidualna, jakiegoś, nie wiem, potrzeby adrenaliny czy niskiego poczucia um, takiego ryzyka. Um, co jeszcze? No, brak świadomości konsekwencji chyba to jest taką główną kwestią.